Hmm. Wyloguję się. Nareszcie wylogowała się. Możemy zaczynać. Tylko muszę sobie poprawić. O, lepiej, od razu. Tańczą sobie beze mnie. To jest, to są jakieś te. Ale wiadomo. Poskoczymy sobie. Hmm. Co by tutaj porobić? Hmm. Bo idę sobie potańczyć. Raczej nie chcę tańczyć. Wybierzemy sobie kiedyś jakieś fajne miejsce. Mam swojego konia na parkiecie. A nie wolno.